Witamy w naszej szkolnej kuchni. Dzisiaj z Kołem Gospodyń Wiejskich gotujemy tradycyjne potrawy karpackie.
Chcemy pokazać, że kuchnia karpacka uczyła gospodarności. Tutaj nic się nie marnowało.
Korzystamy z naszego szkolnego przepiśnika Zero Waste. Zbieramy w nim regionalne receptury i pomysły, jak gotować bez marnowania. Z tych składników przygotujemy dziś kapuśniak oraz placki nadziewane ziemniakami i kaszą. Kapuśniak to jedna z najbardziej znanych zup z naszego regionu. Przygotujemy ciasto drożdżowe i farsz ziemniaczany. Ciasto wyrabiamy ręcznie, to też zero waste, bo nie używamy prądu. Wyrabiamy, aż będzie gładkie i miękkie. To, czego nie wykorzystamy w kuchni, skorupki jaj trafia do kompostownika i staje się naturalnym nawozem, którym podlewamy nasze kwiaty i zioła. Zero waste to także używanie produktów, które już mamy w domu. Wykorzystamy to, co zostało z wczorajszego obiadu. Ziemniaki, kaszę oraz cebulę. Drożdże mieliśmy zamrożone i teraz ich użyjemy.
Szkoda, że nie czujecie tego wspaniałego zapachu, który roznosi się po naszej kuchni.
Obierki również wykorzystujemy. Zalewamy je wodą. Dodajemy przyprawy i gotujemy bulion. Wykorzystamy go do innych zup. Smakuje jak u babci.
A jeszcze lepiej, gdy wiemy, że nic się nie zmarnowało.
Resztki zupy przełożymy do słoika. W domu będzie pyszna kolacja.
Jeśli tak jak my chcecie przyrządzić to pyszne karpackie danie, zeskanujcie kod QR znajdujący się w rogu ekranu.
Nie wyrzucam, wszystko zbieram. Każdy skrawek ma swój czas. Ze skórek, z łupin, co się zbiera. Nowe życie, nowy blask.
W dłoniach mam magię ziemi, w kuchni rytm się zmienia.
Nie marnuję, wykorzystuję każdy okruszek. Tu coś czuję, z resztek robię nowy smak. Zero waste, mój kuchenny znak.